Żeby rzeczy się zadziały, nie wystarczy Boża wola, ale niezbędne jest paliwo, którym jest Twoja wiara, bo tak to Bóg skonstruował. Miłość do Boga to też Twoje świadectwo o Nim, bo przed chwilą czytaliśmy i świadczymy, iż Ojciec posłał Syna jako Zbawiciela świata. A także miłość do Boga objawia się w miłowaniu bliźniego. Więc kocham Boga, bo mam wiarę w Jego szalone plany dla mojego życia i dla naszego Kościoła. Kocham Boga, bo zależy mi na bliźnim i chcę świadczyć, żeby nasze przesłanie tego, co tu robimy, ujrzało światło dzienne, aby inni mogli doświadczyć zbawienia i znaleźć miejsce na ziemi, gdzie mogą się nasycić Jezusem. I ta miłość musi wyrażać się w praktycznym działaniu. Jakuba 2,26. Bo jak ciało bez ducha jest martwe, tak i wiara bez uczynków jest martwa.
Tak jak jeleń do źródła wody dusza ma do Ciebie lgnie. Tyś pragnienie mojego serca, Ciebie, Panie, wielbić chcę.